I drodzy, z tej strony Antoś. Dzisiaj śledzimy Kubusia. Dawajcie, dawajcie. Nie tak? Dawaj, dawajcie, dawajcie. On okrada teraz bank. Widziałem, co on robił. Okay. Teraz tutaj. Nurkuję. Śledzimy go. Gdzie ten Kubuś? Nie wiem. Wchodzimy do niego. Dawajcie, wyciągamy broń. I dawajcie, idziemy. On mnie na szczęście nie słyszy. Dawać. Widzowie, dawaj. Dawaj. Musimy to zrobić. Stać, policja! Aaa! On ma siekierę! Dziad jeden. Masz! Wiem. On nie wie, że takie coś jest. No może wie. Nie wiem. A masz!
Dobra, to będę nagrywał, ale
Weszedł, dowiedział się. No niech to. On też nagrywa. Wbijaj to na jego kanał. I to na razie.